Trump otwarcie zasugerował, że Zełenski może wrócić do U S A, gdy będzie gotowy na pokój. To może być sygnał, że administracja Trumpa nie zamierza aktywnie wspierać Ukrainy, jeśli ta nie zgodzi się na pewne ustępstwa wobec Rosji. Nasza wizja o podziale wpływów na Ukrainie może oznaczać, że Trump dąży do zakończenia wojny za wszelką cenę, nawet jeśli wymagałoby to de facto uznania rosyjskiej kontroli nad częścią terytorium Ukrainy. W scenariuszu braku wsparcia militarnego ze strony U S A, Ukraina może zostać zmuszona do samodzielnej walki, co może prowadzić do dramatycznych konsekwencji. Jeśli Ukraina nie zgodzi się na narzucane warunki pokoju i nadal będzie opierać się rosyjskiej agresji, Rosja może podjąć bardziej drastyczne działania, w tym ewentualne użycie broni o dużej sile rażenia. To mogłoby spowodować masowy eksodus ludności, z milionami Ukraińców szukających schronienia w Polsce i innych krajach europejskich. Wizja chaosu na ulicach, paniki i zniszczonych miast idealnie współgra z obecnym napięciem na linii U S A-Ukraina-Rosja. Polska, jako kraj graniczący z Ukrainą, mogłaby stanąć w obliczu największego kryzysu migracyjnego od czasów drugiej wojny światowej. U E mogłaby ograniczyć się do dyplomatycznego potępienia działań Rosji, pozostawiając Polskę i kraje regionu samym sobie. Może to prowadzić do destabilizacji politycznej i społecznej, a także ogromnych wyzwań humanitarnych. Trump, wykluczając udział sił NATO jako rozjemców, wzmacnia możliwość naszej wizji o ewentualnych siłach O N Z lub całkowitym braku interwencji międzynarodowej, co zostawiłoby Ukrainę bez wsparcia. To mogłoby stworzyć warunki do eskalacji konfliktu i ostatecznego gwoździa do trumny w postaci ataku na ukraińskie miasta.